dziesięć ras psów najbardziej podobnych do wilków. Niektóre psy zachowały wygląd podobny do wilków, niektórzy wręcz dążyli poprzez krzyżowanie różnych ras psów do osiągnięcia wyglądu jak najbardziej zbliżonego do wilków. I dzisiaj właśnie takie psy. dziesięć psów, które swoim wyglądem przypominają wilki. Pierwszy z nich to oczywiście wilczak czechosłowacki, czyli krzyżówka owczarka niemieckiego z wilkiem. Po wielu pokoleniach, po wielu krzyżówkach wilczak stał się psem bardzo mocno związanym z opiekunami, potrzebującym bardzo dużo naszego czasu i uwagi. W przeciwnym razie może zacząć sprawiać duże problemy. To z założenia pies służbowy, ale ta rola coraz częściej jest zastępowana przez to, że te psy są psami do towarzystwa. Mają silny instynkt terytorialny, silny instynkt łowiecki, potrzebują dokładnej socjalizacji, zapoznawania tego psa z tym wszystkim, co go otacza. Są to też psy, które wymagają naprawdę dużej dawki ruchu, ale są to psy, które charakteryzują się naprawdę fajnym zdrowiem, dużą wytrzymałością na warunki pogodowe, nie są głośne i do tego bardzo mocno wiążą się z ludźmi. Można powiedzieć, że to pies, który tego swojego opiekuna nie odstępowałby na krok i przy opiekunie jest najszczęśliwszy. sześćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów wysokości i dwadzieścia pięć do czterdziestu kilogramów wagi. Drugim psem na liście jest Saarlooswolfhond, czyli druga rasa psów wywodząca się z skrzyżowania owczarka niemieckiego z wilkiem. Psy te, psy te, w przeciwieństwie do wilczaka czechosłowackiego, od początku były hodowane, żeby osiągnąć psa do towarzystwa. Wilczak czechosłowacki miał być psem służbowym, psem pracującym. Ale Saarlooswolfhond to pies, który również potrzebuje bardzo bliskiego kontaktu z opiekunami, bardzo źle znosi samotność i brak uwagi. Mają one silny instynkt łowiecki, całkiem dobrze, co ciekawe, dogadują się na przykład z psami. Potrzebują, podobnie jak wilczak czechosłowacki, dokładnej socjalizacji, zapoznawania z tym światem zewnętrznym, choć trzeba pamiętać, że nadal to psy dosyć niezależne, ale bardzo, bardzo mocno nastawione na ludzi. Nie nadają się na stróży, raczej są to psy, które będą się wycofywały, kiedy będzie jakieś zagrożenie. Są to też psy bardzo mądre, ale psy, które no, nie za bardzo widzą sens w nauce. Co oczywiście powoduje, że nauczenie je czegoś nie jest trudne, ale musimy je przekonać, zmotywować, żeby chciały to zrobić. Jeśli zapewni im się bliskość, dużo własnej uwagi, stają się bardzo fajnym psim towarzyszem, podobnie jak wcześniejszy wilczak czechosłowacki. sześćdziesiąt siedemdziesiąt pięć centymetrów trzydzieści do czterdziestu jeden kilogramów wagi. Kolejnym psem jest Siberian Husky. Bardzo często spotykane psy, które niestety często trafiają w ręce ludzi, którzy nie są w stanie im zapewnić tej, tych ich bardzo dużych wymagań. Ponieważ są to psy o bardzo dużych wymaganiach, jeśli chodzi o ruch, psy źle znoszące samotność, nie zawsze dobrze dogadujące się z obcymi psami, wymagają też nie takiego łatwego wychowania i socjalizacji. Ale husky, który trafi do odpowiedniej osoby, która go wychowa, zapewni mu dużą ilość własnego czasu i zaspokoi ten duży temperament tego psa, wtedy husky staje się doskonałym psim towarzyszem. Łagodnym, wesołym, przyjacielskim, nie nadającym się na stróża, potrafiącym być doskonałym psem rodzinnym, potrafiącym być doskonałym psim sportowcem. I właśnie takie osoby, które wiedzą, jak zaspokoić te potrzeby tego psa, z huskiego będą miały psa idealnego. pięćdziesiąt jeden do sześćdziesięciu centymetrów wysokości, szesnaście do dwudziestu siedmiu kilogramów wagi. Elkhund szary. Psy niezależne, uparte, o silnych instynktach, wymagające doświadczonego opiekuna, psy o charakterze bardzo samodzielnym, chociaż lubią życie rodzinne. To wychowanie jest dosyć trudne, trzeba im zapewnić naprawdę dużą dawkę socjalizacji, poświęcić im naprawdę dużo uwagi i czasu. Wtedy psy te stają się naprawdę fajnymi psami, chociaż nigdy tego bardzo indywidualnego charakteru nie stracą. Jednak taki, można powiedzieć, wygląd zobowiązuje, no i te psy często mają charakter, który powoduje, że odznaczają się dosyć dużą niezależnością i takim troszkę innym, nie tak posłusznym charakterem, jak to ma miejsce w przypadku innych psów. Ale elkhund szary to pies, który potrafi być doskonałym towarzyszem osoby aktywnej, doskonałym towarzyszem na przykład myśliwego. Ale jest to pies bardzo rzadko spotykany w Polsce. Przynajmniej ja jeszcze takiego psa nigdy na żywo nie spotkałem. Northern Inuit Dog. Kolejny pies zaprzęgowy, potrzebujący bardzo doświadczonego opiekuna opiekunów, który zapewni mu odpowiednie wychowanie i zaspokoi tą jego olbrzymią potrzebę ruchu. I będzie mu oczywiście mógł poświęcić dużo czasu i uwagi. Psy inteligentne, ale niezależne i trochę uparte. Troszkę trzeba uważać na ich zdrowie, to kolejna z takich psich krzyżówek. To psy naprawdę dla niewielkiej grupy ludzi, chociaż można by to powiedzieć również o Elkhundzie czy też o Saarlooswolfhondzie. Mam nadzieję, że to dobrze wymawiam. To pies, który powinien trafić do człowieka, który jest w stanie wykorzystać te jego zalety i jest w stanie sobie poradzić z tymi wadami. Chociaż to nie są wady, tylko to są po prostu jego cechy. Ten pies taki jest. pięćdziesiąt osiem siedemdziesiąt kilka centymetrów, dwadzieścia pięć do nawet pięćdziesięciu kilogramów wagi. Jämthund.
Pies bardzo blisko spokrewniony z elkhundem. Psy bardzo wymagające, jeśli chodzi o ilość ruchu, wychowanie i socjalizację. Ogólnie też musi trafić do doświadczonego przewodnika. Odznacza się silnym instynktem łowieckim, sporą niezależnością, no i niekiedy niechęcią do obcych psów. To kolejny psi indywidualista, chociaż tych takich psich indywidualistów dzisiaj na liście jest sporo. Jednak są to psy, które lubią opiekunów i kiedy ta więź jest nawiązana w sposób taki jak trzeba, są psami posłusznymi. Szkolenie i socjalizacja jest bardzo ważna. To też psy, które w odpowiednich rękach stają się doskonałymi psimi towarzyszami. W nieodpowiednich rękach, u osoby, która tylko myślała, że ten wygląd jest idealny, ale zapomniała, że to jest pies o dosyć mocnym charakterze, mogą pojawiać się problemy. pięćdziesiąt dwa do sześćdziesięciu pięciu centymetrów i dwadzieścia trzy do trzydziestu kilogramów wagi. Alaskan Malamut. Kolejny pies zaprzęgowy, niezależny, czasem uparty, o mocnej psychice, ale też pies bardzo przyjacielski i oddany. Ma on duże wymagania, jeśli chodzi o ruch, potrafi być bardzo dobrym psem rodzinnym, kiedy oczywiście ten ruch, te wszystkie potrzeby mu zapewnimy. Potrzebuje dużo kontaktu z człowiekiem, dużej ilości uwagi nas, no ale to się powtarza przy każdym dzisiaj wymienionym psie. Kiedy malamut będzie się nudził, kiedy nie będziemy mu poświęcać wystarczającej ilości czasu, może uciekać, może niszczyć, może sprawiać naprawdę duże problemy. Nie zawsze dobrze dogadują się z psami, chociaż po odpowiedniej socjalizacji nie będzie żadnych problemów. Nie są głośne, ale nie nadają się na przykład na stróża. Są zbyt przyjacielsko nastawione do ludzi. pięćdziesiąt sześć do sześćdziesięciu sześciu centymetrów, trzydzieści dwa do czterdziestu trzech kilogramów wagi. Owczarek niemiecki. Tak, ta psia legenda w niektórych umaszczeniach ma wygląd dosyć mocno przypominający wilki. Pies bardzo aktywny, niesamowicie elastyczny, inteligentny, świetny stróż, świetny pies pracujący, chociaż teraz raczej to pies rodzinny. Ale te jego potrzeby wcale nie są niższe. Potrzebuje bliskiego kontaktu z ludźmi, źle znosi samotność, wymaga dużej ilości ruchu i wysiłku umysłowego. Wychowanie jest troszkę cięższe niż się niektórym wydaje, ale jeśli zapewnimy mu to, co trzeba, tego czego potrzebuje, wtedy naprawdę jest tym psem z legendy. Doskonałym, wiernym, lojalnym, wesołym, świetnym towa- psim towarzyszem. No ale to jest mój ulubiony pies, więc może dlatego tak mówię. Ale naprawdę pies świetny. Jeśli mu zapewnimy te wszystkie warunki, jakich potrzebuje. pięćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu pięciu centymetrów, dwadzieścia dwa do czterdziestu kilogramów wagi. Przedostatnim psem jest tamaskan. Jedna z najmłodszych ras psów, również pies, który powstał w wyniku krzyżowania kilku ras innych, między innymi psów, które są na tej liście. I są to psy, które nie tylko wyglądają jak wilki, ale również mają dużo takich cech wspólnych z tymi psami, które dzisiaj wymieniałem. Potrzebują bliskiego kontaktu z ludźmi, dużej ilości uwagi, wymagają dużej ilości ruchu. Musimy je spokojnie, ale bardzo konsekwentnie wychowywać. Socjalizacja jest czymś bardzo, bardzo ważnym, ale kiedy mu to zapewnimy, kiedy go wychowamy i ta więź, jaką nawiąże z swoimi opiekunami, będzie odpowiednia, wtedy staje się łagodnym, wiernym, bardzo mądrym, prawie zawsze posłusznym psem. Pamiętajmy tylko, że to nie jest wcale taki łatwy pies do wychowania. Jak właściwie wszystkie dzisiaj wymienione, są to psy wymagające. Aha, jeszcze warto wspomnieć, że posiadają te psy silny instynkt łowiecki, czyli wiele cech wspólnych z innymi dzisiaj wymienionymi psami. sześćdziesiąt jeden do siedemdziesięciu jeden centymetrów wysokości, dwadzieścia trzy do czterdziestu pięciu kilogramów wagi. Ostatnim na liście jest Eurasier. No, dla niektórych te psy w ogóle nie przypominają wilka. Według mnie w niektórych umaszczeniach jak najbardziej pies ten przypomina wilki. Oczywiście pies bardzo fajny, spokojny, bardzo mocno wiążący się z opiekunami, źle znoszący samotność, wymagający delikatnego, takiego spokojnego wychowania, ponieważ jest psem dosyć wrażliwym. Ma troszkę swojego zdania, chociaż myślę, że najmniej z dzisiaj wymienionych psów. Nigdy nie będzie jakoś całkowicie posłuszny, ale chyba jest najbardziej posłusznym psów obok może owczarka niemieckiego z dzisiaj wymienionych psiaków. Bardzo fajny towarzysz, taki zwykły, normalny pies dla osoby raczej aktywnej, czy też dla rodziny, chociaż ta potrzeba ruchu wcale nie jest aż tak duża. No, najmniejsza wśród dzisiaj wymienionych psów. Mocno linieją, ale tak to <laughs> można powiedzieć, nie są agresywne, nie są głośne, potrafią być dobrym stróżem, fajny psi towarzysz. Najłatwiejszy z dzisiaj wymienionych psów. Jakkolwiek by to nie znaczyło. Chociaż i tak musimy mu poświęcić dużo czasu i dużo uwagi. czterdzieści osiem do sześćdziesięciu centymetrów, osiemnaście do trzydziestu dwóch kilogramów wagi. Prawie wszystkie dzisiaj wymienione psy łączą podobne cechy. Duża potrzeba kontaktu z człowiekiem, duża potrzeba uwagi ze strony opiekuna. Są to psy wymagające, są to psy niełatwe w wychowaniu, psy, które mają duże potrzeby ruchowe, najczęściej mają silne instynkty, takie jak instynkt terytorialny czy też łowiecki. Psy trudne. Jednak można powiedzieć, że ten wygląd zobowiązuje, jednak to, że ten pies potrzebuje bliskiego kontaktu z człowiekiem, inaczej <laughs> można powiedzieć, zaczyna dziczeć, to wszystko powoduje, że to nie są psy, no może z wyjątkiem owczarka niemieckiego i eurasiera, które mogą trafić do wszystkich. Jeśli chodzi o huskiego i malamuta, oczywiście, jeśli tylko zapewnisz mu tą gigantyczną ilość ruchu, potrafią one się stać świetnymi towarzyszami.
I tak, malamut czy też husky, psy, które często odradzam z jednego powodu, ponieważ naprawdę nie wszyscy są w stanie zapewnić im tego, co trzeba, tej odpowiedniej dawki ruchu i swojego czasu. I wtedy niestety ten pies będzie nieszczęśliwy. A nie po to chcemy mieć psa, żeby był nieszczęśliwy. Więc wszystkie są godne polecenia, ale psami są wymagającymi, potrzebującymi naprawdę kogoś, kto jest w stanie im poświęcić dużo czasu, dużo uwagi, no i po prostu lubi swoje psy i wie, na jakiego psa się decyduje. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, zapraszam do zasubskrybowania, do naciśnięcia dzwoneczka. Opublikuj, poleć, pokaż znajomym ten czy też inne materiały. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.